Yo, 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 witam was bardzo serdecznie z tej strony Kakiszek, a w tym filmie pokażę wam, jak zrobić najlepszą ekspiarkę i farmę pająków jaskiniowych i tych zwykłych, więc tutaj mamy, o, za mną właśnie jest ta farma, ale zanim wam pokażę, jak działa i pokażę wam później, jak ją wykonać, zostawcie tutaj subskrypcję i zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, macie takie, taką łapeczkę w górę, wciśnijcie ją, żeby była niebieska, a teraz przejdźmy, jak działa ta farma. O. Zaraz wam pokażę. O, taki miecz polecam wam zrobić. Yy, naprawa zmora stawonogów pięć i szerokie ostrze trzy, bo te, yy, ten miecz zabija te pająki na hita. Więc pokażę wam. Podchodzimy. Jak już trochę tutaj postoimy, pająki się nam zrespią. O, podchodzimy. O, tutaj się będą cały czas pojawiać. O, X nam tutaj ładnie leci, a tutaj do skrzynki wpadają wszystkie te yy, z nich te nici i oczy pająka. Dobra, tutaj będą, będzie na tego cały czas exp leciał, ale my nie będziemy tutaj czekać i przejdziemy do budowy tej farmy. O, żeby zbudować tę farmę, musimy znaleźć, o, oto taki właśnie spawner, który jest w kopalniach opuszczonych. I tutaj mamy też rzeczy, które są potrzebne do, do wykonania tej farmy, więc tutaj macie pokazane wiadro wody, tabliczki, skrzynka, lej, yy, murek, gładki kamienna, gładka kamienna płyta oraz świerkowa klapa. No. I żeby tutaj ładnie nam przyrządzić teren do budowy, potrzebujemy jakiś toporek, kilof, no i miecz albo nożyce. Dobra, i musimy zniszczyć, o, wszystkie tutaj te pajęczyny, które są przy spawnerze oraz te, o, tutaj y, z drewna takie jakieś słupy. Dobra, niszczymy ładnie. I jak tu mamy zniszczone, to musimy tutaj naokoło tego spawnera zrobić teren, więc ja już sobie wezmę tutaj te wszystkie przedmioty, które będą nam potrzebne. O, dobra. Pyk, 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 dobra. I przejdę tutaj. O, tutaj mamy pokazane, jak już urządziłem to. O, wezmę sobie pochodnię na wszelki wypadek jeszcze. Tak, tak trzeba tutaj nam wykonać. Trzeba y, tak zniszczyć dwie kratki, żeby były nad spawnerem, trzy kratki pod oraz po cztery kratki z każdej tutaj strony na boki. I będzie nam wyjdzie taki ładny kwadrat. To już mogę wam zniszczyć. Więc tutaj macie pokazane, ile trzeba tutaj wykopać naokoło tego. O. I teraz tak to wygląda. I jeszcze pochodniami trzeba sobie oświetlać spawner, więc pamiętajcie o tym. Więc dobra, co dalej? Bierzemy wiaderko wody oraz wylewamy w dwóch rogach. O, wtedy nam się tutaj tak wyleje takie coś i zrobi taki tutaj, taka strzałka jakby. No i musimy zniszczyć łącznie yy, z tą granicą, na razie nie, nie, nie. Musimy zniszczyć tak, żeby nam tutaj woda nie spadła po prostu. Czyli o takie coś. No. I mamy tutaj taki spad. Później to zniszczymy tutaj, żeby woda nam zleciała, ale na razie tak ma zostać. Jak już zrobimy tutaj tą dziurę, to odwracamy się w tym kierunku, gdzie jest ta ściana. Tutaj jest to. O. I kopiemy dziesięć kratek do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. O, jest dziesięć kratek do przodu i poszerzamy to tutaj i tutaj, żeby wyszło nam takie, no, takie przejście, żebyśmy mogli normalnie swobodnie chodzić.
O, no i mamy takie coś. Tako, taki tunel musimy wykonać, właśnie dziesięć kratek do przodu i poszerzamy tutaj, o tutaj dwie kratki. No i dobra, jak mamy takie coś, to bierzemy tabliczkę w dłoń i stawiamy, o, tu musi być taka jedna kratka przerwy, pusta od tego tunelu. Taka jedna kratka pusta i tutaj stawiamy tabliczki trzy i następnie tutaj też kolejna kratka pusta i niszczymy tutaj, o, robimy taką dziurę na trzy kratki. O, to wygląda tak o, tutaj mamy pusto, tabliczki pusto, trzy kratki w dół i tutaj po, to jest po to, żeby tutaj postawić skrzynki. Jak tutaj postawimy skrzynki, oczywiście na shifcie, żeby nam się tutaj nie połączyły, chyba że chcecie mieć połączone, no to jak wolicie. Dobra, postawiamy tutaj skrzynki i łączymy je lejem i stawiamy murek, o, w tym miejscu, żebyśmy mogli tutaj chodzić i tutaj z shiftem możemy przejść. Dobra, mamy takie coś, to możemy tutaj wejść. Nie, jeszcze nie, teraz musimy takie coś. Idziemy o tutaj, tu możemy sobie też zniszczyć podłogę już. Bierzemy pochodnie, stawiamy tutaj, żeby nam tutaj żadne potwory się nie zrespiły przez przypadek. I o, musimy tutaj przejść i zniszczyć ten kamień wszędzie, o. O, po jednym tego, żeby nam tutaj zleciał. O i widzimy, tutaj się zatrzyma nam woda, żeby tutaj pająki nam y, tutaj wleciały, żeby nie wchodziło za dużo ich tam na górę, też, też trzeba uważać. Dobra, jak mamy tutaj wodę, bierzemy kolejne wiaderko z wodą. O, i stawiamy w tym miejscu. Tu, yy, dobra, musimy, tutaj stawiamy tutaj wodę i tu i kładziemy te płyty na, na lejki. No, pół bloki, no i wtedy woda nam się tak ładnie rozleje. Widzimy tutaj. O, o, jeszcze tutaj bym wylał. O, tak, jest teraz pięknie. No i jak mamy takie coś, to bierzemy kamień do ręki i murujemy. Pyk. Murujemy, murujemy. O, aż nad to, aż, aż dotrze nad skrzynkę. I teraz bierzemy klapy i stawiamy o na górze, żeby nam tutaj tak zamknęło wodę. Żebyśmy mieli takie zamknięcie w stronę wody. No i jak mamy takie coś, to już możemy przejść do pająków, czy możemy tutaj się tak wkopać do nich. Albo ja, ja tutaj się nie dam nie wkopię, że po prostu sobie tak podlecę. Yy, tutaj tak o. No jak jesteśmy tu, ups, to możemy zniszczyć tutaj wszystkie pochodnie. Wy musicie jakoś tutaj dojść i uważać, żeby... O, już widzimy tutaj pająki się spełnią, właśnie o tym chciałem wam powiedzieć, żebyście uważali. O, widzimy tutaj pająki są, zaraz zaczną lecieć. Uwaga, pajączek, jakiś chcesz zlecieć? No, zaraz zleci, spokojnie. No i wychodzi na to, że farma jest skończona. Teraz wystarczy tutaj zbudować jakieś pomieszczenie z enchantingiem, jakie miałem tam, zaraz wam jeszcze mogę pokazać, jak chcecie. O, jeszcze miecz taki musicie sobie zrobić najlepiej, ale nie musicie. Wtedy będziecie zabijać pająki. O, widzimy tutaj na hita, ładnie lecą. No i tutaj będą... O, podchodzimy, zbieramy expa.
No i tutaj zbierają się ich rzeczy z nich. Dobra, więc teraz pokażę wam, jak możecie sobie tam urządzić jeszcze raz. Tak jak ja tutaj miałem. O. Tutaj możemy zrobić sobie takie pomieszczenie, takie schody. I tutaj taki stół do zaklęć, żebyście mogli właśnie sobie tutaj ulepszać wszystko. I mam nadzieję, że dotarliście do końca. Zostawcie tutaj łapkę w górę, jeszcze raz wam przypomnę, subskrypcję, polecajcie przyjaciołom, przyjaciołom i rodzinie. No i ja się z wami żegnam. Siemka! Dobra, ten film, co teraz widzicie, oglądają największe kozaki, ponieważ jestem właśnie w... podczas robienia miniaturki i tak chciałem was jeszcze zapytać w tym filmie, yy, co byście chcieli widzieć na moim kanale. Piszcie w komentarzu propozycje na filmy różne, jakie chcecie jakieś farmy, to piszcie śmiało. Yy, nagram specjalnie dla ciebie, nawet jak jedna osoba napisze jakiś pomysł, no to mm, nagram to specjalnie dla tej osoby. I przy okazji, że już tutaj yy, no i nagrywam to, to wam pokażę ogólnie, jak robię miniaturki. O, tutaj takie pomieszczenie zbudowałem, taką farmę i ogólnie pająki są takie latające. O, tutaj też jest pająk. Zbudowałem taką, o, taka dziura jest. Tutaj takie bariery, żeby woda nam tutaj nie, zla-, nie zleciała. Ogólnie diamenty tutaj znalazłem, więc fajnie. No, y, tutaj też takie skrzynki. To jest ta farma, co budowałem na odcinku, ale trochę ją tutaj takie zrobiłem obramówkę. Dobra, jeszcze biorę sobie zawsze to, o, światło, żebym widział. No i F jeden włączam, robię screena, później edytuję na tym. Później może jeszcze tutaj ktoś przyjdzie i będzie bił, żeby do miniaturki był. Taki gościu, który stoi, wiecie o co chodzi. <clears throat> No więc, jeśli dotarłeś do tego y, momentu y, na filmie, to napisz w komentarzu y, głowa smoka, a przypnę ci y, największe serduszko na świecie. Jeszcze wam pokażę, jak tutaj zrobić takie te y, pająki, które się nie ruszają. Trzeba jakoś tak o, y, summon, summon, jakiś mob, zombie. Wezmę zombiaka na przykład i dajemy takie coś, nawias, no, a, i, y, dwukropek jeden chyba. Y, coś nie działa, ale może tutaj spację. O, tutaj, o, takie coś. E, <laughs> dobra, jeśli wam pomogłem, no to, no to dajcie łapkę w górę, subskrypcję, no i trzymajcie się i tego, no, łokieć w mikrofon, bang.